Wyobraź sobie świat bez skanowania, bez przepisywania i archiwizowania papierowych formularzy. Czy to tylko marzenie? Nie. To rzeczywistość, którą tworzymy dla naszych klientów. Tradycyjny obieg dokumentów stosowany obecnie w większości instytucji polega na stworzeniu i wydrukowaniu formularza w dwóch kopiach do podpisu. Obie kopie zostają podpisane, a następnie ta należąca do instytucji musi zostać zeskanowana w celu stworzenia jej cyfrowej wersji, zaindeksowana, po czym dokument jest transportowany i archiwizowany. Powoduje to konieczność zbierania i magazynowania dużej ilości dokumentów. A oprócz wersji cyfrowej magazynuje się oryginalne, podpisane wersje tego samego dokumentu, co generuje oczywiście dodatkowe koszty dla każdej organizacji. Technologia IC Pen pozwala wyeliminować potrzebę korzystania z fizycznej kopii dokumentu. Dla całego procesu powstaje tylko jedna kopia, na której osoba docelowa składa swój podpis. Wszystkie dane archiwizowane są od razu na kopii cyfrowej, dzięki czemu nie ma potrzeby tworzenia dodatkowych kopii, skanowania, transportu i archiwizacji. Nie tylko upraszcza to cały proces, ale pozwala również na zmniejszenie kosztów oraz zaoszczędzenie czasu pracownika. Jak to działa? Wykorzystujemy do tego technologię długopisu cyfrowego, który sczytuje unikalny układ kropek z dokumentu, określając dokładnie pozycję zapisu. Każde pociągnięcie długopisu jest rejestrowane wraz z danymi biometrycznymi i czasem zapisu, w związku z czym nie ma żadnych wątpliwości prawnych odnośnie takich dokumentów. System archiwizuje również dane z ekranów do zbierania podpisów, które stosowane są przy dokumentach o niższym ryzyku. Ekrany takie można zamontować na stacjonarnych stanowiskach obsługi klienta. Platforma IC Pen to jedyne na świecie rozwiązanie łączące cechy podpisu na standardowym papierze i tablecie. Współpracuje ona z trzema rodzajami urządzeń: długopisem cyfrowym, ekranami do podpisów oraz tabletami. Dzięki technologii IC Pen możesz zredukować ilość zużywanego papieru oraz skrócić czas przepływu informacji. Długopisem cyfrowym piszemy po zwykłej kartce, dane zapisywane są w pamięci urządzenia. Następnie przesyłamy je, podłączając długopis do komputera przez USB lub przekazując przy pomocy komunikacji Bluetooth i aplikacji mobilnej w telefonie. System IC Pen pozwala na tworzenie elektronicznej dokumentacji w momencie powstawania papierowego dokumentu. Oznacza to, że przetwarzane dokumenty, umowy, raporty, wnioski mogą być dostępne dla wszystkich upoważnionych pracowników bezpośrednio po wypełnieniu i podpisaniu. IC Pen w praktyce? W banku, gdzie najbardziej wrażliwe dane, takie jak umowy lub potwierdzenie wypłaty większej ilości gotówki, podpisywane są na kopiach papierowych. W szpitalu, gdzie IC Pen to rozwiązanie, które pozwala bez radykalnych zmian w organizacji placówki wdrożyć elektroniczną dokumentację zgodnie z aktualnymi regulacjami prawnymi.
W terenie, gdzie wraz z systemem IC Pen eliminujemy problem związany ze zbyt wolnym przepływem informacji o liczbie przeprowadzonych kontroli, dzięki czemu kontrolerzy mogą zwiększyć liczbę operacji, a także skrócić czas oczekiwania reakcji na zawiadomienie o kolejnych. Chcesz digitalizować dokumenty na tablecie poza swoim biurem? Nie ma problemu. Nasza platforma IC Pen pozwala również zbierać dane i podpisy złożone na tablecie. A ty, czy już wiesz, jakie korzyści możesz osiągnąć z systemem IC Pen?